W tym filmie razem z Napierakiem będziemy mogli wydoić każdy blok, a następnie go wypić. Po każdym wypiciu bloku będzie się działa jakaś ciekawa rzecz, a naszym głównym zadaniem będzie przejście gry. Czy uda nam się to zrobić? Aby się tego dowiedzieć, oglądajcie film do samego końca. I możecie lajka zostawić, będzie mi bardzo miło. Dobra, witam cię Napieraku w kolejnym odcinku.
Minecraft, ale?
Tak, Minecraft ale i od razu możesz zgadnąć, co dzisiaj będziemy robić.
Randomizer.
A <laughs> kto by się spodziewał?
Dostałem nasionko.
W dzisiejszym filmie będziemy mogli pić praktycznie ze wszystkiego. Dosłownie będziemy mogli wydoić większość bloków.
Co? Działa.
Myślę, że możemy od razu zacząć, nie ma co przedłużać.
Nie mogę.
Ale co ty robisz?
No, chciałem wypić dirta.
<laughs> No ale wiaderko musisz mieć.
Aha!
Dobra, można zaczynać. Idziemy, mamy tutaj...
Mleczyk!
Tak, jest tu mleczyk, pozdro. Dobra, kopiemy drewno. Standardowo musimy zrobić toolsy na sam początek. No i potem będziemy musieli ogarnąć jakoś wiaderko, ale myślę, że...
Ty, <laughs> noc się robi.
Co? O nie!
<laughs>
Niedobrze, dobra, stary. Musimy się pośpieszyć.
Dobra, chodź, biegniemy przed siebie.
No myślę, że to dobry pomysł. Warto...
Portal!
Portalo, tak? Tak.
Tak.
Fajnie. Mamy też tutaj trzcinę. Ej, szczerze, ja bym zebrał tą trzcinę.
To zbierz trzcinę, ja idę do portalu.
Może potem sobie ogarniemy...
Wioska!
O!
Sorry, że ci przerywam, ale mamy wioskę.
<laughs> Spoko, widzę, że kulturka zachowana.
Dobra, to po boku mamy krowy, po prawej też mamy krowy, a tu mamy pełno obsydianu.
Dobra.
Uuu, ty zobacz, co tu jest.
Uuu! Ej, żelazo! Już mamy na wiaderko.
Uuu, ale golem jeszcze będzie.
A, bez kitu. No to już mamy na dwa wiaderka. Uważaj, szkielet!
Ej, coś mnie strzela. Chodźmy może spanko, co?
W wiosce?
No.
Dobra, robię wiaderko, ale zanim będziemy jeszcze testować, to najpierw ty zabij golema. Dobra, jest golemik, ja ci pomogę oczywiście go zabić tutaj.
Ale kooperacja.
No to jest piękne, dobra.
Jejku, jak szybko. Dobra, co możemy wziąć do wiaderka?
No stary, pierwsza taka podstawowa rzecz, to dirt, nie?
Ej, jak to... Ej, jaka tekstura wiaderka się zmieniła?
<laughs> Mamy dirt w wiaderko, normalnie jakbyśmy ziemię tam nasypali. No, nie podoba mi się to.
Chyba mi nie zasmakowało, <laughs> wiesz.
Mi też chyba zbytnio nie. Jakoś takie średnie to.
Dobra, wracam do chleba. Ta, mogę siano...
Co ty gadasz? Można siano?
<gasps> Można?
Biorę.
Czemu to się nazywa tak po innym języku?
To jest po hiszpańsku. Uczysz się hiszpańskiego?
Aha. Nie. Hola, como esta?
Ja też nie.
Me llamo Wojciech.
<laughs> Ej, dobrze ci idzie, stary. Pijemy. Co dostałeś?
Slow falling na 5 minut.
No to okej, w sumie nie będziemy dostawać upadku z wysokości, to całkiem git. Ej, zbierzesz dla mnie sianko?
Zbieram dla ciebie sianko, siema siemanko. Mordo, zakładam na siebie skórzane wdzianko, bo ja mam luz.
Uuu. Napierak, kiedy kolejny freestyle?
A kiedy chcesz?
Nie wiem, ty musisz powiedzieć, bo widzowie czekają.
20 tysięcy lajków.
O, to ciężko.
No jak to, nie wierzysz w swoich widzów?
Nie no, wierzę, oczywiście, że wierzę.
Widzowie, 20 tysięcy lajków i nagrywamy TikToka z Kubirem, jak oboje freestylujemy.
<laughs>
Ty, czekaj, a mleczyk można? Nie mogę wypić mleczka.
Ej, to by było najlepsze, co wypiłem w życiu, szczerze.
Dobra, co jest jeszcze takiego podstawowego, z czego można...
Węgiel!
Ej, tu jest kowal!
Ty, faktycznie.
Ej, nie zauważyłem.
Ej, no, <laughs> co?
Aha! Mamy na portal.
Patrz, tam jest węgiel. Myślisz, że będzie się dało? Mi się wydaje, że będzie się dało węgiel, jak on jest podstawowy.
Węgiel? A ja bym zobaczył stary stone'a.
Stone? Na pewno się da. Da się.
O.
Jezu, będę pił kamienie. O.
Mamy stone'a, ale to jest w sumie cobblestone w tym wiaderku.
Dobra, to ja piję. Co jest? Resistance, ty, jestem twardy.
Bez kitu, ale...
Ja jestem jak rok.
I co? Czekaj.
3 serca mi zadałeś. Powinieneś mi zadać pewnie z 6.
No. Jakoś... No dobra, ty mi trochę więcej, ale ty masz zbroję w sumie. <laughs> Dobra, zobaczmy ten węgiel, no. Zobaczmy.
Dobra, to pij. Co dostałeś? Ej, masz jakiś specjalny efekt pod sobą.
A nic. Jaki?
Jakieś partikle.
Ej, co jest?
Co to daje?
Nie wiem.
Dobra, weź napełnij to wiadro i też mi daj, chcę zobaczyć. Dobra. Piję węgiel. Czekaj, a może jak będę po stonie?
Nie wiem, co to jest.
Ej, nie wiem co to... To chyba efekt chodzenia po prostu odblokowaliśmy, stary.
<laughs> Wcześniej nie mogliśmy chodzić. Dobra, Napierak. Mamy wioskę, mamy itemy, mamy toolsy, mamy jedzenie. W sumie to możemy totalnie przejść do testowania tych itemów. A wiesz, jakiego itemka sobie jeszcze nie przetestowaliśmy?
Coś z netheru, bo mamy wejście do netheru.
Nie.
Drzewo?
Drzewo, dokładnie. Chodźmy zebrać dębowe drzewo. Dobra, spoko to wygląda.
Co jest? Co dostałeś?
O!
Daj mi też, daj mi też. Aha, bo wszystkie drzewa dookoła wykopałeś.
Co?
Ej, to jest fajne, to jest najlepsze na razie z tych wszystkich.
No. O!
Aha, ja dostałem w ogóle netherowe drzewo.
Ja też, no.
Kurde, to nieźle.
400 taki desek mam. W zasadzie wydaje mi się, że moglibyśmy teraz iść już do cave'a, bo... Czekaj.
Pewnie z diaksów będzie się dało i to da nam OP itemy.
A wiesz, co jeszcze możemy wydoić?
Krowę.
Dokładnie. Napierak, jak ty dobrze wszystko rozumiesz, co ja chcę powiedzieć. Mleko? Smaczne. Mm.
To dobrze, trzeba pić mleko.
<laughs> W zasadzie fajnie by było znaleźć jakiegoś dobrego cave'a teraz, więc możemy się przebiec. Liczę na to, że uda się jakiegoś znaleźć, ale tu są tereny górzyste w ogóle, więc jest na to jakaś tam szansa.
Tam jest jakiś cave w górze. A czy, czekaj, czy to jest ta wersja? Tu nie ma chyba nowych cave'ów, czy są?
Nie, to jest 1.17, więc na tej wersji jeszcze nie było, ale jest dużo mleczyków.
Żelazo!
O, piję. Da się.
No pij.
A.
Daj mi też.
Masz. Jeden efekt ci się nie spodoba.
Slowness.
No.
Czekaj, wracam po krowę.
Ale też resistance niby, no ale to takie średnie.
Nie, z slownessem to ja nie chcę.
No, ja podobnie w sumie.
Dobra, to ja od razu tam wracam i wykopię sobie 3 żelaza na wiadro drugie.
Ta, wykop, no. W zasadzie moglibyśmy trochę na zapas zbierać tego, nie wiem jak to nazwać, tych płynów.
Kurczę, myślałem, że żelazo to jakieś żelazne itemki nam da, szczerze.
No, też na to liczyłem, ale niestety tak łatwo chyba nie będzie. A szkoda, bo by się na pewno przydało.
Chicken jockey.
Oj, nie mów tak, stary, zaraz będzie rozruba.
Dobra, ja zabijam tego Endermana.
Dasz radę?
No oczywiście. Pomóż! Nie, nie, nie!
<laughs> Czemu ty uciekłeś?
Challenge nieudany, że tak powiem. <laughs> Stary, on mi 5 serc na hita zadał.
Czemu ty w tą stronę uciekłeś, powiedz mi?
Nie wiem, co się wydarzyło, ja nie pamiętam.
Dobra, masz tu jakieś itemy.
Zebrałeś moje itemy, czy nie?
No większość, ale kładę tu obok wyra. Może i lepiej, żebym ja trzymał ten obsydian.
Stary, no co ty? Ja sobie dobrze radzę.
Idziemy spać, czy zostawiamy tą noc?
Zostawiamy. Czekaj, to musimy tego cave'a w końcu znaleźć. Może pobiegniemy... Tutaj nie ma cave'u.
Tu ma potencjał ten. Dobra, ty idź w tego cave'a, a ja idę w tego cave'a.
Dobra. No, no.
To u mnie się już skończył.
No mnie też.
No chyba się skopuję i liczę na cave'a.
Dobra. Ja też się skopuję, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie. Jak nie będzie, to lipa. O!
Masz coś?
No, taki cave, który wygląda tak samo jak wszystkie inne, które już znaleźliśmy. Ale nie przejmuję się tym. Warto wierzyć w marzenia, prawda, Napierak?
Prawda.
W tym czasie napiję się wody.
Picie wodę.
Pamiętajcie, widzowie, woda jest bardzo ważna.
A dzisiaj kulturalny odcinek.
Bardzo kulturalny.
Podoba mi się.
Nawet mnie nie zabiłeś chyba. Dobra, skopałem się na bedrock, co teraz?
<laughs> No to już stary trochę kłopot.
<laughs> O, trochę to.
Mam C40, to oznacza, że cave gdzieś tu jest. O, nade mną. Widzę mineshafta.
Tak?
O, jesteś, no, wykopujesz się wprost na cave'a.
O! Aha, czyli tutaj był jednak. <laughs> To nieźle.
No.
Jeden klocek. Dobra, git. Ej, ciekawe, czy z Minecrafta coś będzie się dało wlać do wiadra.
Czekaj, gdzie jest ten mineshaft? Dobra. On prawdopodobnie jest gdzieś zakopany, bo ja go na...
No musisz prowadzić, Wojtek, bo ty jesteś, wiesz, ty masz dobry nos.
Ej, redstone.
O, myślisz, że to coś da?
Tak.
Jest!
O, dobra, dawaj go.
Okej.
Dawaj go, dawaj go!
<laughs> O, co jest?
Co jest?
Ej, bloki żelaza!
No właśnie, co robię? <laughs>
Szkło. O, możemy... Dobra, robię ci beat, freestylujesz.
Nie, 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 ja się wstydzę.
<laughs>
Ej, dobra, redstone najlepszy zród, nie spodziewałem się.
No, ciekawe. Ale czekaj. Mogę blok żelaza też wypić.
To ja też piję. To jak mleko wygląda, dzięki.
Smacznego. O. Liczyłem, że to będzie coś lepszego.
Znalazłem coś.
Dobra, idę.
Ukryłem tu jedną rzecz, musisz ją znaleźć.
Złoto.
No.
A, i to masz w wiaderku złoto.
No, ja już zebrałem. Zbieraj.
Dobra, szczerze, jadłem ogólnie raz takie jadalne złoto.
Dobra.
To był stek w Dubaju.
Mhm.
Ogólnie złoto nie ma smaku, ale może w Minecrafcie da lepsze efekty niż w prawdziwym życiu.
Dobra. Mam nadzieję, że da mi bogactwo.
<laughs> Dobra. O!
Regeneracja. Ej, ale krótkie mega. To jest efekt złotego jabłka po prostu. Ty.
Ale to i tak mamy nieskończone w sumie. Starczy, że...
To weź to wykop i przerób to na blok złota, skoro dało się blok żelaza.
Nie mam tyle złota, stary.
Nie ma?
No dwa tylko są, dwie rudy.
Czekaj, bo ja właśnie coś przykminiłem. No jasne, że to działa.
Aha, blok... Dobra, czekaj, to wypiję znowu sobie to.
Dobra, czarna smoła. To trochę jak czarna kawa.
Dawaj. Co dostałem?
A czekaj, bo mi się coś wydawało.
Jakby mi się ekran podjaśnił.
Tak, chyba jakiegoś, nie wiem, Fulbrighta dostaliśmy, takiego full full.
O, czekaj, to ja idę jeszcze redstone'a wykopać tam.
Ej, bez kitu, możemy tego redstone'a w nieskończoność przecież kopać.
Ale czekaj, bo ja chcę redstone block zrobić, zobaczyć, czy to też się da.
No dobra. Da się.
Jasne, że się da.
Dobra. Ej, barszcz czerwony. Okej. Ej, co jest? Co to jest?
Czekaj, puszczam to, puszczam to!
No. To się zepsuło, czy co?
Chyba mechanizm trochę wadliwy jest tutaj pod ziemią, wiesz?
No, fajnie by było to odpalić na zewnątrz. Ale czekaj, tu są jakieś bloki takie żelaza też, czy nie?
Nie, tu nie ma.
No to lipa. To ja wolę jednak rudę.
No, ale jestem ciekaw, czy to jakąś piosenkę stałą by zagrało.
No to możemy zostawić sobie ten blok i zobaczymy na powierzchni.
Masz tu obok, a ja idę poszukać tego mineshafta.
Dobra, jesteśmy. Spoko. Jest mineshafcik.
Czekaj, cobweb?
Cobweb nie działa.
Nie da się cobweba.
Dobra. Emerald!
O!
Dobra, dawaj mi OP itemy.
Zebrałem.
Hero of the Village. <laughs> Ale może blok emeraldu coś lepszego daje.
Mam jeszcze ten, 9 golden nuggetów, to mam 2 sztabki złota już przy sobie w takim razie.
Okej.
A ty ile masz złota?
Dwa.
Okej, to jeszcze musimy 5 zbierać. Tu nie ma chyba jeszcze jakiejś rudy, nie? Jestem zdziwiony, że z miedzi nie ma nic.
Ruda lapisu jeszcze.
A, faktycznie, to ja szukam po tym, no.
No, też szukam. Daj mi lapis. Ej, nie ma żadnego lapisu, o co chodzi?
Dobra, to ty idź szukaj lapisu, a ja będę przepalać złoto na blok złota.
Dobra.
Dobra, daj mi złoto.
Masz, proszę.
Dobra, cyk, cyk.
Dawaj mi to.
Działaj! O, dobra, działa, bałem się, że nie działa.
O! Lemoniada!
Dobra, pijemy?
3, 2, 1. Regeneracja 3. Ej, to jest chyba jak z enchantowanego złotego jabłka.
To w sumie tak... Nie, bo nie wydaje mi się. W sumie tak mało nam się to przydało.
Nie?
Nawet Fire Resistki nie dostaliśmy, szczerze.
A bez kitu. Dobra, to słabe.
Dobra, to co, idziemy kopać chyba, nie?
No, chyba trzeba. Trzeba znaleźć diamenty. No albo lapis, tak? No tu jest poziom 11, więc ja to kopię.
Okej, dobra.
Mhm.
Lapis!
Masz? Idę, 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 idę.
Mam.
Dobra, to są dwie kolejne rzeczy w takim razie, bo to jest i ruda lapisu, i blok lapisu będzie.
No, no.
Dobra, piję.
Dobra, zebrałem sobie, piję. Jakiś hejścik?
Level 1 dostałem. To ciekawe, ile się będzie za blok dostawać.
Może da nam enchant na 30.
O, to by było spoko, no.
Dobra, mam 15 lapisu. Crafting, dobra, cyk, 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 pyk, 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 pyk.
Dobra.
Dobra, piję od razu.
Piję.
O, sporo dostałem. Jeszcze raz sobie wypiję.
Więcej, no. No to tak to można pić, dobra. To pijemy do 30.
A, już mam 27 level. 40.
Mleko? Czemu mam mleko? Stary, z lapisu leci mleko.
<laughs>
Dobra, 42 level. <laughs>
<laughs> Idę kopać diaksy. Diaksy!
Serio? Nie, no jak ty masz takiego farta?
Zoba.
No co jest? Dobra, smacznego.
Dzięki.
Uuu. Ej, ale Fire Resistance dalej nie ma. W tych wszystkich efektach.
Kurde.
Ale szybko możemy kopać. Dobra, na blok diamentu żeby było. 9 musi być.
6 jest, musimy jeszcze 3 znaleźć.
No dobra, no to szukamy w takim razie. Ej, szczerze, z tych wszystkich, które przetestowaliśmy, chyba najbardziej mi się te z drzewami podobało.
I redstone był spoko, bo bloki żelaza.
O, redstone też, no.
Kill off mi padł.
Mi też. Dobra. Nie no, dlaczego wszyscy mają takiego farta do diamentów, a ja nigdy nie mogę żadnego znaleźć, a jak już znajduję, to tylko jednego.
Diaksy! Tak bywa. Ej, bo wykrakałeś.
Przepalam żelazo, mordeczko. Jeden?
Tak! O!
No nie no.
Czekaj. 3, 3, 3, 3! Były schowane 2.
No właśnie, nie mam żadnej klątwy.
<laughs> Idę do ciebie.
Gdzie jesteś? Okej, ja tu...
Ty, to nie twój tunel.
<laughs> Stary, jestem w jakiejś dziurze normalnie, ale...
Kaj ty polos. Nie no, ty wykopałeś totalnie gdzie indziej tunel.
No i idę gdzieś, czekaj. Nie wiem, czy to tu iść, czy nie tu. O, czekaj, tu jest woda.
O, widzę chyba.
Tutaj? Ej, słyszałem cię chyba.
Cześć.
Siema. O, co jest?
<laughs>
Blok diamentu. Testowałeś już, czy nie?
Nie.
Dobra, to czekaj.
Dawaj.
Zobaczmy, co się stanie.
Pie.
Uuu, to są mocne efekty. Ale wiesz, czego dalej nie ma?
Fire. Szczerze, jestem zawiedziony. <laughs> Jestem mega zawiedziony.
Co by nie mówić, taki Strength 2 na pewno się nam się przyda. Będzie łatwiej się biło te moby. Ej, możemy sobie zostawić taki blok i serio użyjemy sobie tych efektów potem.
No tak, ale to nie zmienia faktu, że mogło być lepiej.
No mogło, zawsze może być lepiej, nie?
Dobra, chodź do góry.
Idę.
Dobra, musimy wrócić do tej wioski. Gdzie ona była, to jest pytanie. Czekaj, ona była tam, tam jest ta polana.
Ej, wiesz co mieliśmy przetestować?
Co mieliśmy przetestować?
Redstone'a.
A, no, dobra, to dawaj.
Czekaj, jakiś równy teren, tu jest w miarę równy. Tu?
Dawaj, no.
O!
O, ja kliknę.
No. <laughs> Ale zarąbiste!
<laughs>
<laughs> Mega fajne.
To fajne, no.
Dobra, git. Stary, no to w zasadzie teraz już możemy się skupić na przejściu gry.
Jeszcze blok emeraldu, tak?
No tak, w sumie. No to z wioski musimy wytradować.
To idziemy prosto i dojdziemy do...
Dobra.
Co tak w tyle jesteś?
Jak w tyle? No to przecież szybki jestem.
Ty, czekaj, dobra, daj mi drzewo. I teraz tak, zamieniam sobie to na patyki.
No.
Przydadzą się nam... Brakuje mi jeszcze jednego flinta. I tam jest flint. I stworzę Fletcher Table i będziemy mieć zapas emeraldu.
Dobra, niech tak się stanie w takim razie.
O, za pierwszym. Jejku, ale mam farta dzisiaj.
No i dobra, bo to nie, masz mega farta.
Mam 8 emeraldów.
No ja mam 5, 7,
Dobra, mam 10.
9, 10. Dobra, jest 10. Robię bloczek. No i zobaczmy, czy to będzie <laughs> Hero of the Village.
Oby wreszcie coś dobrego.
Dobra. 3, 2, 1.
Pie.
Ej, tak bezużyteczne to chyba, nie wiem. No ale rzeczywiście są mniejsze te ceny. Aż sobie kupię łuk stary, przyda się na przejście gry. Jak oceniasz Napierak?
Co poszło nie tak?
<laughs> Tak, słucham.
Dobra, stary.
Ups.
Przestań mnie bić, no.
To nie ja. To ja.
Na pewno.
O! O! Wiesz, ile mi zostało?
To jest dwa serca pewnie.
Pół serca. Poczułem się jak na Manhuncie normalnie. Jak mnie Tobiasz z siekiery ładował.
Ale bomba.
Dobra, widzę, że wbijasz już. Dobra, oj. Dobra, jest, wyszedłem.
Ej, z łapki ci zadałem 3 serca.
5. Lawa!
<laughs>
A, dobra, fajny teren mamy, co?
No, megaśny. Już wyszedłem.
Gdzie wyszedłeś? Jak wyszedłeś?
No kanionem, tam gdzie lawa na ciebie spływała.
Tam jest wyjście?
Tak.
Jestem, git.
BUM! Ej, ginę. <laughs>
Ja ze dwu. Nie wiem.
Dobra, to teraz widzowie będziecie mieli mojego powa, co?
Patrzcie, widzowie. To jest moja twarz z Minecrafta i taką możecie sobie kupić, taki obraz, na rapymerch.pl.
<laughs>
Naprawdę polecam.
Dobra, chodź do mnie.
Dobra, już jestem. Nie mam respawn pointa.
<laughs> Tu
<laughs> Będę biegł do ciebie 6000 kratek.
wioskę masz obok przecież. 200 kratek od spawna.
Ja nie pamiętam, gdzie była ta wioska.
<laughs> Kubir.
Szczerze? Ja myślałem, że ten odcinek naprawdę będzie taki, że kurde, Napierak, zero trollowania, ten, coś nowego.
Ale jak widzowie zostawią 5000 łapek, to serio zrobimy challenge, w którym nie będę mógł trollować Kubira. A uwierzcie mi, jak się gra z Kubirem, to jest naprawdę ciężkie.
Tak, to wszyscy z ekipy tak mówią. Witam cię, Napierak. Wiesz, że się zemszczę.
Czemu?
O nie, pomóż mi! Pomóż!
<laughs>
<laughs> Dobra, jest git, jest git, jest git. Bang, bang.
Tędy. Sam swój.
Nie no, przecież chciałem ci pomóc, żebyś podskoczył wysoko. Dobra, piję złoto. Regeneracja 3. O nie, bo to jest tryb hardcore! Nasz...
<laughs> Itemki ci ukradli!
<laughs> Uciekaj, uciekaj, Wojtek. Świnka cię bije.
Kuziek!
Uciekaj, ja ci pomogę, czekaj. Jest, dobra, daj mi itemy. Dobra, stary, musimy poszukać endermanów i musimy poszukać fortecy.
Z tym może być problem.
Delikatnie, ale wierzę.
W takim netherze?
No, jest prawie ładnie, no co? Bloki?
Fortress? Fortress.
Masz fortecę?
Of course, mówiłem, że przed nami.
Elo? Dobra. W dół, w dół.
Ty, widziałeś to co ja?
Co?
No chodź do góry.
Idę. Uciekaj!
I to ja jestem trolem.
Ja jestem pomysłowy.
Widzicie, widzowie? Widzicie? Ja w życiu nie strollowałem nagrywki.
Nigdy nie strollowałeś nagrywki, tak?
Tak.
Dzwonię do Mikolsa.
Mikos powie, że nie strollowałem.
Dzwonię.
A jak powie, że strollowałem, to oznacza, że zmanipulowałeś go, żeby był stronniczy.
Mikols, nagrywam odcinek i Napierak mówi, że nigdy nam nie strollował odcinka.
Co?
Co chciałbyś mu powiedzieć?
Że ma rację.
Co?
Haha! <laughs> Mówiłem!
Dobra, nara. Nie wiem. Wszyscy są trollami w tej ekipie.
No, ty największy.
No jasne.
No i cieszę się, że się zgadzamy, Kubirze.
Ile masz pałek?
4.
To ja mam jeszcze jedną dla ciebie.
Dzięki.
Ile masz?
Już, 8.
Dobra, to teraz perły.
Spokojnie. Trzeba znaleźć wyjście z bazaltu.
Ale dobra, przed nami perły, to idziemy szukać w takim razie.
Biom!
O, dobra, jest git. Dobra, jest biom endermanowy, także możemy tutaj pofarmić perełki.
Jop, ale nie mam na łódkę, wiesz?
A, bo nie zrobimy łódki.
No nie.
No to będzie ciekawie.
Słyszę gdzieś tego Endermana, tylko nie wiem gdzie.
O, siemanko.
O.
Jest perła, dobra.
Perła.
Ile ty miałeś tych pereł?
Jedną.
Dobra, no to ja mam 13.
Bo ja ci wszystko oddałem, nie?
Ja mam 13 teraz łącznie, więc no chyba możemy wychodzić.
Dobra, let's go.
Czekaj, w którą to było stronę? Pamiętasz?
No w tą chyba. To chodź, po prostu biegniemy. Czy my tak szybko przetestowaliśmy wszystkie bloki? Bo jak tu klikaliśmy, to nic się nie dało.
No, wydaje mi się, że chyba tak. <laughs> Ale warto by było na pewno wypić jakąś rudę. Jak będziemy przed endem. Czemu jesteś niewidzialny, stary?
Jestem niewidzialny?
Jesteś niewidzialny.
Nie, nie jestem niewidzialny.
Jesteś totalnie niewidzialny. Uderz golema. Nie no, golem cię widzi.
Nie no, masz bana.
<laughs> Dobra, to myślę, że w zasadzie możemy iść w takim razie do Strongholda.
Dobra, to kieruj.
Idziemy w tą stronę. Rzucam, co?
Nie. Jeszcze 500 kratek.
Myślisz?
Chyba że na czuja wchodzisz do cave'a i liczysz, że tam Stronghold będzie.
Nie, to ja wolę znaleźć portailo i mieć blok złota.
Ty, portailu i blok złota!
<laughs> Co ty nie powiesz?
<laughs>
Rzucam!
Dalej prosto.
Czemu jest tak daleko ten Stronghold?
Nie wiem. Robimy portal do Netheru.
Ej, szczerze? Fajnie, jakby takie coś działało.
Szkoda, że nie działa.
No, musimy to wprowadzić. Robimy petycję.
Dobra, puszczaj perłę.
O! Nice. To gdzieś tutaj będzie.
Tutaj trzeba się wkopać.
No to dawaj, lecimy. Pora to zakończyć. Dobra, one eye, spoko, szanuję to. Lecimy?
No.
Dobra, jesteśmy na górze. Ja mam łuki, strzały. Raz. Bang. Dwa.
Raz.
No nie.
Bang.
Ej, co?
<laughs>
Ej, stary, ja nie mam jedzenia. Nie możesz tak robić, bo ja zginę. Już na końcu nie troluj, proszę. Wystarczająco strollowałeś w tym filmie.
Jak strollowałem? Podaj przykłady i argumenty.
Ile?
3.
No, raz, dwa, trzy.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, Napierak nie troluje, Kubir troluje.
Aha, no to została ostatnia najwyższa chyba. Dobra, robię akcję.
Przydałby się jump boost.
Oj, to zdecydowanie. A czekaj, mamy... Blok złota mam, blok złota mam, piję. No i regeneracja 3, no zawsze coś.
Zniszczyłem.
No co? Dobra, nie.
Masz wodę? To ja ci wyleję.
Dobra, szybko!
Smok do mnie leciał już. Dobra, ja strzelam do niego po prostu.
Mi się strzały skończyły.
No bo jesteś Bambik.
Kubir.
Tak, słucham.
To już wyszło z mody.
No, jak to? Nie jestem na czasie?
Nie no, ostatnio byłeś ósmy na czasie.
Co prawda, to prawda.
To jest wynik dobry.
Stary, nie podpalaj mnie, no. Ja wiem, że ty musisz...
To nie byłem ja, to Herobrine.
Dobra, masz łóżko?
Nie.
Masz TNT?
Mam komposter.
No to prawie jak TNT. Sperczował. No dawaj, stary.
Nie mogę podpalić tego drewna!
No proszę!
To drewno nie jest podpalne!
Jest! Jest! Mamy to! Dobrze. Nara!
Czemu mleko?
Jest! Jest! Dobra. Co? Dostałem bana.